Ej, halo, a co z raportem dnia?
No chyba możemy coś powiedzieć na ten temat.
Mm.
Powiedz, dzień się jeszcze nie skończył, bo dalej jedziemy.
Znaczy, nie skończył się, a zarazem się zaczął.
Dalej płyniemy.
I ni stąd, ni stąd, ni zowąd z dupy czekamy na statek.
Musimy to sprostować.
Skończyła nam się droga i pierwszy prom, jednak nie unikniemy promu. Godzina druga dwadzieścia. No i jeszcze z półtorej godzinki polecimy, żeby jutro mieć już tylko czterysta kilometrów do mety i tylko sześć godzin jazdy.
W sumie, jest, w sumie jesteśmy...
I tylko jeszcze sześć tysięcy kilometrów przed sobą.
No ale już rozgrzewkę mamy zrobioną.
No i w sumie ogólnie bardzo dobrze się trzymamy, gdyż noc trwała siedem minut, więc to był szybki sen.
To wszystko dla dzieci i to wszystko dzięki tym ludziom i tym firmom. Dzięki, że